Sercami dawnej, stosunkowo nieodległej przeszłości narodu polskiego były cztery miasta: Kraków, Warszawa, Lwów i Wilno. W wyniku Teheranu, Jałty i Poczdamu wyrwano nam dwa. To tak, jakby nam ktoś odciął lub, bardziej dosadnie, ukradł pół serca. Trudno się żyje w karłowatym wymiarze, bo wszystkie tworzyły dopiero naszą twierdzę. O ich roli w kulturze, nauce, tworzeniu polskiej cywilizacji napisano tysiące książek i artykułów. Miasta te miały również ważne miejsca kultu religijnego i oczywiście w wymiarze duchowym, religijnym listę serc Polski można znacząco pomnożyć, dodając obok Częstochowy i Lichenia Zakopane, tu Sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej, Łagiewniki w Krakowie czy Świętą Lipkę i wiele innych. Ja zakochałem się w Wilnie, które mimo lituanizacji i widocznego fałszu w polsko-litewskich relacjach było, jest i powinno być polskie. Historia litewska skwapliwie pomija trudne momenty, zwłaszcza że Litwa w świetle prawa międzynarodowego była trzecim beneficjentem czwartego rozbioru Polski, obok Niemiec i Związku Sowieckiego. Otrzymała wszak, jeśli zdjąć różowe okulary, od jednego z najeźdźców w podarunku Wilno i Wileńszczyznę. Ma też epizod dość obszerny w kooperacji z okupantami, zwłaszcza z trzecią Rzeszą. Niechlubną pamięć pozostawiła po sobie Sauguma i tak zwane Plechawicziusy. Rozróby wywoływane przez Litwinów w kościołach, gdzie msze odprawiano po polsku, zaś za śpiewanie pieśni typu Boże coś Polska szło się do aresztu. Ta litewskość, czyli zacietrzewienie Litwinów, którzy swoją państwowość budowali na nienawiści do wszystkiego, co polskie, nawet współcześnie odciska piętno tragigroteski. Odkąd Wilno przeszło pod zarząd litewski, w katedrze wybudowanej w czasach polskich nie wolno odprawiać mszy w języku polskim. Nawet msza z udziałem licznego polskiego duchowieństwa odprawiana w intencji ofiar katastrofy smoleńskiej w dniu katastrofy nie miała żadnego polskiego akcentu. Nie zmówiono nawet krótkiej modlitwy za zmarłych po polsku. Najbardziej ohydnym przykładem, już prawie współczesnym, był remont schodów prowadzących z kościoła Świętej Teresy do Ostrej Bramy. Położono nowe schody, bo przez kilka wieków wspinający się na kolanach do cudownego obrazu polscy pątnicy wyryli rowki w kamiennych schodach.
Ze smutkiem patrzyłem, jak pozbawieni serca ludzie rwali na sprzedaż tysiące przylaszczek, naszych przylaszczek, porastających miejsce nieprzypadkowo nazwane Belmontem, obok płynącej wartkim nurtem Wilejki. Nadal mamy kłopoty z polskimi nazwiskami, polskimi nazwami. Szuka się pretekstów do zamykania szkół polskich. Zawłaszczono pamięć historyczną, miejsca martyrologii, takie jak więzienie Łukiszki i nieopodal dawna siedziba N K W D i jego mutacji, gmach, w którym bito do nieprzytomności i stosowano wyrafinowane tortury, a w piwnicach strzelano w tył głowy. Dla Litwinów to krótki epizod, dla nas wieczność, a i tam zlituanizowano wszystkie polskie nazwiska. Słusznie. Wszak od czasów pisanych w Wilnie mieszkali Litwini, chociaż mnie, Głąbowi, wydaje się, że głównie Polacy i Żydzi. Nikt nikomu nie może zabronić miłości do miejsc utraconych. Ja płaczę po Wilnie i Wilii. One nie istnieją. Jest Wilnius i płynący przezeń Neris. Ktoś coś nam ukradł i wierzę, że ukradzione źródło naszych marzeń, natchnienia i pięknej miłości wróci do domu pod biało-czerwonym sztandarem, bo w Wilnie, a nie w Wilniusie, każdy kamień, każda cegła, każda trawka szepcze po polsku.